Czy Sąd Najwyższy zarządził ponowne przeliczenie głosów tam, gdzie rzeczywiście są wątpliwości w zakresie głosowania, zliczenia głosów, bo niestety pomyłki się zdarzały. Oczywiście można by powiedzieć, że no to jest sprawą ludzką, że gdzieś tam zakwalifikowano głosy na Rafała Trzaskowskiego jako głosy na Karola Nawrockiego, natomiast tak absolutnie nie powinno się dziać i systemowo my powinniśmy się zastanowić, czy przypadkiem nie powinno być tak, że do systemu elektronicznego głosów nie wprowadza jedna osoba, czyli chyba przewodniczący komisji, tylko na przykład trzy osoby i one podpisują profilem zaufanym czy podpisem kwalifikowanym. Bo problem z tymi pomyłkami polegał na tym, że głosy liczyła cała komisja i to mamy, wydaje się, dosyć dobrze systemowo rozwiązane. Natomiast te policzone głosy dokładnie, dokładnie do elektronicznego protokołu.
Zostały źle wpisane do elektronicznego protokołu. No i mamy tutaj rozwiązanie całej zagadki.
I myślę, że potrzeba by wprowadzić jakąś zmianę polegającą na tym, że rzeczywiście te głosy do systemu elektronicznego nie są wprowadzone przez jedną osobę, tylko przez kilka osób, bo nawet nie zakładając złych chęci. No wiesz, całą, znaczy najpierw ci ludzie cały dzień siedzą w komisji. Przypomnijmy, że głosowanie dla nich zaczyna się wcześniej, bo oni muszą przed otwarciem lokalu przyjść, przyszykować ten lokal. Oczywiście to jest jakoś tam zmianowo, natomiast szykują lokal, otwierają, cały dzień siedzą w komisji, zamykają lokal, później nierzadko północ albo całą noc liczą te głosy i na koniec ktoś, jedna osoba ma wprowadzić je do systemu elektronicznego. No może się pomylić. Tak jak mówię, nawet nie zakładając złej woli.